Witam w 15. odcinku Let's Play Assassin's Creed Revelations. Ej, jak ja nie lubię tego <laughs> mówić. No to już na sam początek czwarta pieczęć do Masjafu. I tak jak już mówiłem wcześniej, przygotowałem sobie temat. Nie wiem tak naprawdę, ile on mi zajmie. W każdym bądź razie to jest dosyć aktualny temat. Ale opowiem o nim zaraz po wstępie, kiedy tylko przystąpimy do akcji. 82 lata.
They say he screams in his sleep, calling out for his father.
Abbas, what a miserable man.
It is not our place to judge.
It certainly is. If our master has gone mad, I would like to know.
Shh. Good evening.
Water.
Of course. Sit.
Ale on stary już.
Many thanks.
What brings you here, old man?
Pity Abbas. Do not mock him. He has lived as an orphan for most of his life, shaped by his family's legacy. He is desperate for power, because he is powerless.
He is our mentor, and unlike Al-Mualim or Altair, he never betrayed us.
Nonsense. Altair was no traitor. He was driven out. Unjustly. Is it you? I heard the rumors, but I did not believe them.
I wonder if I might speak to Abbas myself. It's been a long time.
Impossible. Abbas uses rogue Fedayeen to keep us from the castle.
Fewer than half the fighters here are true assassins.
So, where do I begin?
With us.
Altair po 20 latach wygnania pozyskaj sojuszników i wyeliminuj Abbasa. Nie zabijaj nikogo poza Abbasem i jego kapitanami. Pełna synchro może być ciężka.
Jeju, ale tak 82-latkiem?
You say these men are cruel. Has anyone raised his blade against an innocent?
Alas, yes. Brutality seems to be their sole joy.
Then they will die, for they have compromised the order. But those who still live by the creed must be spared.
You can trust in us.
Zabij kapitanów Abbasa bez zwracania. Co ja mam do dyspozycji?
An old assassin saved the life of a merchant down in the valley. They say he fought with a hidden blade.
Rumors. I don't believe it.
Ojej.
Or not, say nothing to Abbas. He is sick with paranoia.
No. Ej, nie mogę wejść? O. Czyli dobrze jednak zrobili starego Altaira. W sumie kości by mu się połamały, jakby tak skoczył z dachu. W takim wypadku zobaczę mapę. Jej. Może, bo wiem, że muszę ich znaleźć jakoś od tyłu. Jej. No dobra. No to jako, że jest trochę czasu. O czym chciałbym dzisiaj pomówić? Nie zauważy mnie? Nie, nie zauważy. O czym chciałbym dzisiaj pomówić? Chciałbym pomówić, to jest dosyć aktualna sprawa. Chodzi mianowicie o ustawy... O Jezu, ale sobie dużo powiedziałem. Mianowicie chodzi o ustawy SOPA i PIPA. Zaraz wyjaśnię znaczenie. Tylko moment, bo muszę ich jakoś tutaj tych dwóch załatwić.
Someone should put you...
No dobra. Teraz tak. SOPA to znaczy... Ojej. Co to znaczyło? Jeju. Zapisałem tu. Stop Online Piracy Act. A PIPA, ojeju, to jest bardzo długa nazwa, żebym ją tylko dobrze wymówił. Ogólnie w skrócie to jest Protect IP Act.
I teraz pełna nazwa. Preventing Real Online Threats to Economic Creativity and Theft of Intellectual Property Act of 2011. Strasznie długa nazwa, w przetłumaczeniu na polski znaczy to mniej więcej zapobieganie rzeczywistym online, jak przetłumaczyć online? Jeju, online, online, online. Nie wiem za bardzo, jak przetłumaczyć online. Zagrożeniom dla gospodarczej kreatywności i kradzieży własności intelektualnej. To właśnie, no to znaczenie już jest. Ogólnie o co z tym chodzi? Są to ustawy, które miałyby pozwolić stronom z prawem autorskim i Departamentu Stanów Zjednoczonych, czy czegoś tam w każdym razie, pozwolić na blokowanie stron, które naruszają tam prawa autorskie. O, siema asasyni.
Mentor.
Welcome.
Shh. Do not want to get him killed.
There! Kill the traitors!
You are nothing without that artifact. Nothing!
Ojeju.
You pathetic miser. Stand down.
Follow me to the castle.
<laughs> Ale atak z wyskoku zrobił.
Spill no blood if you can help it.
Nie mogę nikogo zabijać. Albo mi się wydawało, albo jakiś assassin tu spadł. Albo mi się wydawało. Help me? No, dziękuję. I tam za mną, a mnie nie chronią. No wiecie wy co? Ej, kto to jest? Czyżby to jest ta Maria? Jego żona?
Altair, 2 decades have passed since we last saw you within these walls. We could use your wisdom. Now more than ever.
Odszukaj i zabij. What the fuck? Ile czerwonych kropek!
Nie przesadzę.
Kill him! Kill him now! What are you waiting for? You fools! He has bewitched you!
Our mentor has returned! My respect, mentor.
Wow!
I fight for you. For the order.
Uuuu. I sfailiłem. No dobra. To ja zrobię to jeszcze raz i spotkamy się znowu w tym samym miejscu. No dobra, jestem.
My respect, mentor. For Abbas! I fight for you. For the order.
Mentor.
Welcome home. Guide my blade.
Welcome back, Mentor. Your presence honors me.
No dobra.
Altair.
Betrayer!
Mentor.
Czyli tak to muszę po prostu załatwić. To łatwo.
Altair.
Die!
Always an honor. Together for victory, Mentor.
No dobra, ale wracając. No dobra, widzę, że chyba jednak za dużo o tym nie powiem na razie. To chociaż zakończę to ten klucz i potem poopowiadam.
Welcome back, Mentor.
Tell your men to stand down!
No! I am defending Masyaf. Would you not do the same?
You corrupted everything we stand for and lost everything we gained. All of it sacrificed on the altar of your own spite.
And you! You have wasted your life staring into that apple, dreaming of your own glory.
That is true, Abbas. I learned many things from the apple, of life and death, of the past and the future. Let me show you.
Wow. Wow.
I can never forgive you, Altair. The lies you told about my family, my father, the humiliation I suffered.
They were not lies, Abbas. I was 10 years old when your father came to see me. He was in tears, begging to be forgiven for betraying my family.
Then he cut his own throat. I watched his life ebb away at my feet. I will never forget that image.
No.
But he was not a coward, Abbas. He reclaimed his honor.
I hope there is another life after this one. Then I will see him and know the truth of his final days. And when it is your time, we will find you. And then there will be no doubts.
Wow. Ciekawe i smutne. Ciekawe, jaki będzie piąty klucz. Koniec sekwencji będzie?
An old man, and still he fought to hold our brotherhood together. I would have called him stubborn in my youth, but now I can only admire his courage. The assassins were his life, from beginning to end. He had no other.
No i dobra, no i teraz mam zadanie do wykonania. No to teraz powrócę. Tylko że już wyjaśniłem, czym jest sopa i pipa. No to o co teraz z tym chodzi? Sopa i pipa są ustawami, które pozwoliłyby Departamentowi Sprawiedliwości Stanów Zjednoczonych i właścicielom praw autorskich uzyskiwanie praw na sądownictwo, mówiąc inaczej, możliwość wysłania do sądu tych, co, jakby to dobrze ująć, jakby to dobrze ująć, żeby było poprawnie. Pozwoliłoby im to na Uzyskiwanie nakazów sądowych przeciwko osobom, stronom, witrynom łamiącym prawa autorskie bądź naruszającym je. Czyli właściwie wystarczy, załóżmy, weźmy jakąś taką stronę, Wikipedię, dajmy na to, o, najlepszy przykład, praktycznie wszyscy znają Wikipedię, bądź ewentualnie ściągę.pl. Jeżeli naruszy jakiś tam paragraf, nakaz o prawach autorskich, wystarczy jedno zgłoszenie i zostanie usunięte, bądź przejęte przez Stany Zjednoczone. PIPA właśnie jest o pirackich stronach, SOPA jest o naruszeniu praw autorskich. Ogólnie kto by mógł wzywać te nakazy sądowe? Właściciele praw autorskich, między innymi tam asystować?
But the unloading cannot wait. I'll pay.
Mogę. Przenieść towar do wskazanego miejsca. Właściciele praw autorskich, tam Motion, Capture, jakieś tam studio, plus coś tam. Ten departament by mógł, chyba jeszcze tam inni. No ale z kolei to jest naruszenie pierwszej poprawki konstytucji mówiącej o wolności słowa, religii, słowa, tolerancji itd., itd. Głównie chodzi o wolność słowa. Właśnie mówią, że naruszałoby, przeciwnicy mówią, że narusza wolność słowa, te dwie ustawy. I cenzura przez cenzurę internetu. Really? Oni się temu sprzeciwiają. Mam dokładnie takie same zdanie, bo to jeszcze w dodatku jest tak, że mogłoby wzmocnić potęgę Stanów Zjednoczonych, ponieważ mogliby przejmować witryny, domeny,
Here. Good work merits good pay.
przez co właściwie Stany by były teraz najpotężniejsze. Nikt by ich nie mógł pokonać. To one by decydowały, czy strona dalej będzie, czy nie będzie. Ja jestem temu sprzeciw.
Wiele właśnie portali, firm jest sprzeciw temu. Między innymi Mojang, ci od Minecrafta, Riot Games, ci od League of Legends, Facebook, Twitter, Mozilla, Google, Yahoo i wielu, wielu innych jeszcze. Z YouTube'em właściwie nie wiem jak jest. YouTube chyba pozostaje bierny. I dodatkowo to są takie najświeższe informacje, jakie mi się udało znaleźć. Kilku senatorów udało się przez... Ogólnie jest... Jezu, nie ustawa, protest. Można się przyłączyć, jest prowadzony globalny online protest. Będzie link podany w opisie do tego. Wystarczy się zarejestrować, zalogować. Nie wiem, jak to ująć. Jezu, ja w złą stronę idę. Przez to, że się zagadałem, idę w złą stronę. I można się przyłączyć do protestu przeciwko temu. I ten protest zaczyna odnosić już skutki. Otóż zostało opóźnione podjęcie... Jak to ująć? Nie znam dokładnie tego języku, jakim się posługują tam ci posłowie. Tak więc wybaczcie za to, że tak często przerywam, ale zostało opóźnione podjęcie decyzji w sprawie właśnie ustawy PIPA.